Przejdźmy do trójwymiarowego druku, który można zastosować do budowy tanich, ekologicznych domów.
Wow, they're printing a house.
Drukują dom.
I feel like I'm living an episode of The Jetsons, but it's not pretend.
Mam wrażenie, że to odcinek Jetsonów. Ale to nie kreskówka.
It is real.
To się dzieje naprawdę.
three D printed houses.
Domy drukowane metodą trzy D z odpadów pochodzących z ryżu.
This is rice waste being three D printed into a house. How cool is that?
Czy to nie wspaniałe?
Rice is consumed by billions and billions of people all around the world.
Miliardy ludzi jedzą ryż, więc co roku przy jego produkcji powstają miliony ton odpadów.
So there's, you know, billions of tons of waste every year. If you can use that waste in a sustainable way to help to contribute to housing, that's incredible.
Plewy i słomę można wykorzystać do budowy ekologicznych domów. Tę konstrukcję stworzyła włoska firma eksperymentująca z budową domów metodą druku trzy D.
It's just technologically incredible.
To świetny pomysł.
We've all seen three D printing, but not on this scale.
Chyba wszyscy widzieliśmy drukarki trzy D, ale nie takich rozmiarów, aby drukować domy.
To have it happen on that scale to make a house is amazing.
We're reducing the waste, we're reducing the cost, we're helping the environment.
Wykorzystanie odpadów, niska cena i ochrona środowiska.
Like, it's a win, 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 win.
Same zalety.
The total cost of this structure was about nine hundred euros, or around a thousand dollars.
Budowa tego budynku kosztowała zaledwie dziewięćset euro, czyli tysiąc dolarów.
And think about that, a thousand dollars.
Nie tylko Włosi budują domy tą metodą. Podobne projekty powstają także w U S A.
This was done in twenty-eight hours, just over a day to build the entire exoskeleton of this house.
Zewnętrzne ściany budynku powstały w ciągu zaledwie dwudziestu ośmiu godzin.
How insane is that?
To niesamowite.
I mean, it takes months to build a house, right?
Budowa domu tradycyjnymi metodami trwa miesiące.
Imagine how fast we're gonna be able to build houses in the future.
It's a technology that is in its infancy, but in the future, I can see this really, really revolutionizing the way that we build buildings.
Drukowanie domów jest w fazie eksperymentalnej, ale pomyślcie, co będzie możliwe w przyszłości.
What is next?
A co potem?
Skyscrapers, spaceships, space shuttles, all the things.
Wieżowce? Pojazdy kosmiczne? Wszystko jest możliwe.
I love it.